Cześć, czołem, dzień dobry kochani. Maciek, mam nadzieję, że masz silny powód, dla którego mnie wyciągnąłeś z łóżka tak rano.
Czekaj, bo ja tutaj liczę. Moment.
A co liczysz, podatki obliczasz?
Nie, liczę, ile będzie mi potrzeba farby.
Mhm. Na elewację, na ściany, może Ci pomogę w tym liczeniu.
Nie, będę malował dach.
Dach. Czyli co będziemy robić?
Będziemy odnawiać dach i taki właśnie jest tytuł odcinka: renowacja dachu.
Bardzo serdecznie Was witamy i zapraszamy na nowy odcinek z cyklu Nowe życie starych powierzchni.
Tak, dzisiaj Wam pokażemy, jak będziemy odnawiać dach, ale produkt, którego użyjemy, ma dużo szersze zastosowanie.
Tak, niestety jest tak, że u nas te dachy są z różnych rzeczy, e, różne pokrycia, prawda, bo jest to i blacha, i ciągle jeszcze eternit, e, i bardzo często pokrycia e, drewniane, tak jak gont, e, bitumiczne, również gonty i papa. I co? Ta farba tak naprawdę nadaje się renowacyjna do wszystkiego, prawda?
Tak, oczywiście ona jest bardzo dobra, wielozadaniowa i każdy dach, pamiętajcie, da się naprawić, ale dla mnie jeszcze ważna jest estetyka.
Ale tam, ty to zawsze wyskakujesz z tą estetyką. Posłuchaj, to strasznie dobrze uszczelnia. Nawet możemy pomalować papę, wszystkie zagłębienia, pęknięcia, blaszki. Ma to działać.
Tak, oczywiście, tylko chciałbyś mieć dach z różnych y, kolorów, połatany, taki łaciaty, bo ja nie.
No tak wiesz, zależy jakie to były kolory. <laughs> Nie no, żartuję, też bym chciał, żeby to był jednolity, ładny dach. No i dla mnie, co ważne, szczelny.
Produkt, którego użyjemy, to jest kolejny produkt z gamy produktów firmy Jurga, czyli farma, farba renowacyjno-dekoracyjna. I ona się sprawdza doskonale, nie tylko na dachach, bo na innych powierzchniach też, ale przede wszystkim zapewnia nam nie tylko renowację dachu, uszczelnienie i odnowienie tej powłoki, ale także nowy kolor.
My mamy najtrudniejszy dach do zrobienia, ponieważ wybraliśmy dach z papy i zobaczymy, jak nam się to uda.
No właśnie, za chwilę przeniesiemy się na budowę, a właściwie Ty się przeniesiesz, bo ja mam niestety ważny projekt do zrobienia, więc musisz sobie poradzić z tym sam.
Tak. Cukruję. Jak mnie oszukujesz, będę cię sprawdzał.
<laughs> Nie, wszystko Ci pokażę, ale poradzisz sobie.
Do zoba- Poradzę sobie oczywiście. Do zobaczenia na budowie. Cześć kochani, widzimy się na budowie. Tutaj będziemy pracować. Niestety bez Maćka zatrzymały go bardzo ważne sprawy, ma jakiś projekt do zrobienia. Ja chciałbym w to wierzyć, że tak jest, że to nie jest lenistwo, no ale cóż, będę się mierzył z tym sam, a może na koniec on dotrze, albo ja dotrę do niego. Zobaczymy. Ten dom przez właściciela został już e, częściowo odnowiony. Mamy pięknie pomalowane ściany. Budynek wygląda super, poza pokryciem. Dach wygląda bardzo źle, trzeba zrobić coś z nim, najlepiej położyć blachę. No niestety ceny blachy szybują, szybują do góry i postanowiliśmy odnowić istniejący dach.
Więc jesteśmy na dachu. Jak jesteśmy na dachu, pamiętajcie o zabezpieczeniu B H P, pas, szelki, cokolwiek, aby Was zabezpieczyło przed upadkiem. Co prawda tu jest bardzo nisko, ale niestety trzeba się stosować do wymogów B H P. Kochani, widzimy tutaj pokrycie z papy. Ta papa jest już stara, ma swoje lata, ma swoje spękanie. W miejscu styku blaszek z papą również są nieszczelności, ten dach przecieka. Chcielibyśmy, żeby ten dach wyglądał jak nowy, ale niekoniecznie wymieniać całe pokrycie. Dlatego zastosujemy farbę renowacyjno-dekoracyjną firmy Jurga i sami zobaczycie, czy to nam się uda, czy nie. Zaczynamy nasze pracę i posłuchajcie, tym preparatem, tą farbą możemy malować również obróbki blacharskie. Eee, pomaluję i zabezpieczy nam to blachę. Natomiast dodatkowy plus, nie musimy już stosować nowych silikonów. Eee, zachowuje pełną elastyczność ta farba i uszczelnia nam wszystkie rzeczy. Oprócz tego musimy oczyścić nawierzchnię i oczywiście dobić wszystkie blaszki, gdzie wystają jakieś e, gwoździe, więc to musimy dobić. No i tak jak mówię, oczyszczamy. Tutaj jest akurat taka papa bez jakiejś grubszej posypki i mieliśmy wczoraj zlewny deszcz, dlatego myślę, że samo zamiecenie tego dachu wystarczy. Natomiast jeżeli chodzi o pokrycie z blachy bądź innych tematów na dachu, jak eternit też, pasowałoby to jednak w miejscach przy kominie bynajmniej odtłuścić przed pomalowaniem. No i oczywiście usunąć wszystkie lotne elementy, gdzie odstaje coś od dachu, to też musi być usunięte. Większe pęknięcia, tak jak tu na kalenicy widzę jedne, możemy zapiankować pianką, odciąć i potem razem z całym dachem pomalować, będzie na pewno szczelnie. Do dzieła. Dach mamy oczyszczony, teraz będziemy brali się za nakładanie farby na powierzchnię. I teraz od rodzaju powierzchni możemy sobie dobrać dla własnej wygody odpowiedni sprzęt. Tutaj posypka nie jest duża, jest jej bardzo mało, więc wałek bądź pędzelek nam w zupełności wystarczy. Dla przyspieszenia prac można zawsze wypożyczyć agregat i zrobić to natryskiem. Na pewno będzie dużo szybciej, natomiast no, w tych warunkach mniej będziemy mieli oklejania. Daszek nie jest duży, jest płaski, więc my zrobimy to tradycyjnie, wałkiem zresztą albo pędzelkiem zresztą, tak jak i wy byście to robili. Ale każdą farbę na początek trzeba przemieszać i od tego zaczniemy. Farba jest bardzo gęsta, więc na pewno byle agregat sobie z tym nie poradzi, ale to bardzo dobrze, ponieważ powłoka powinna wynosić nie mniej niż milimetr. Przy takiej gęstości nie będzie to trudne do osiągnięcia. Widzę, że farba ma jednakową konsystencję i tak naprawdę jej mieszanie to jest tylko formalność, bo konsystencja i na dole, i na górze jest taka sama, nic się nam nie odstoiwuje.
Tak jak widzicie, kochani, trochę wałkiem, trochę pędzelkiem. Ważna jest skuteczność, aby wszystkie szczeliny były zasmarowane. Wtedy tworzy się szczelna membrana połaci dachowej. No i o to nam chodzi. Dach musi być szczelny, no i oczywiście musi super wyglądać. Kochani, zadanie z dachem, o, renowacja dachu była bardzo prosta. Każdy, co trzymał wałek, pędzelek w ręku, da sobie spokojnie z tym radę. My tutaj wybraliśmy kolor szary, ale trzeba pamiętać o tym, że mamy do dyspozycji również jeszcze brązowy i ceglasty, czerwony. Bardzo ładne kolory możemy sobie wybrać, dopasować do swojego domku bądź innego elementu ogrodowego, więc zachęcam do pracy. Pierwszą połać mamy skończoną, możemy przenosić się z robotą na drugą stronę. Ale chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że naprawdę łatwo to się i bardzo fajnie rozkłada ta farba. Ale pamiętajmy, że malując tamtą stronę, to nam wyschnie, mam nadzieję, że dwie trzy godzinki i nakładamy drugą warstwę, ale drugą warstwę robimy na krzyż, tak jak przy każdym malowaniu. Na razie. Jak widzicie, farba rozkłada się bardzo dobrze, bardzo łatwo, wypełnia wszystkie szczeliny, pęknięcia. Myślę, że spełni swoją rolę. Oprócz tego ja znalazłem patent, jest dach bardzo płaski, więc wylewam sobie pas, rozprowadzam. Praca idzie bardzo szybko, więc do zobaczenia. Razem z Maćkiem spotykamy się w studio. Hej, pozdrawiam.
O, jesteś.
Jestem. Robota skończona. To jest właśnie ta farba, którą malowałem. Malowałem dach.
No wiem. Malowałeś, a ja robiłem bardzo ważny projekt i skończyłem na szczęście.
I ja swoją robotę skończyłem. Mam nadzieję, że Ty swoją też.
Ja też, ja też. Słuchaj, ale nie powiedz mi, bo widzę, że przyniosłeś właśnie farbę. Jak to się sprawdziło?
Wiesz co, no bo super, wiesz, tak naprawdę nałoży farbę każdy, który miał do czynienia z jakimkolwiek malowaniem. E, oczywiście trzeba pamiętać o pewnych zasadach, czyli dwie warstwy. E, najpierw malujemy w jedną stronę, potem w drugą stronę, tak jak e, to powinno być. E, tworzy to fajną warstwę, zalewa wszystkie te mikroszczeliny, nawet tam, gdzie są blaszki, nie? Ładnie to wszystko pokryło taką e, powłoką.
No cóż, były tam elementy gdzieś tam przedziurawione i tak dalej, podpsikiwałem troszkę pianki, potem je odciąłem, przemalowałem. Naprawdę to stworzyło taką jakby gumową membranę na całości. Elementy, elementy metalowe też bardzo dobrze kryje, obróbki blacharskie, uszczelnia przy wkrętach. Martwiłem się, że może będę musiał wymieniać wkręty, bo te uszczelki gumowe już były sparciałe, ale to pięknie wszystko zalało i jest super. Pierwsza warstwa tak naprawdę już dała radę to pokryć, no ale żeby było dobrze, malowaliśmy dwa razy i mam nadzieję, że żadnych przecieków nie będzie. A wygląda naprawdę super, nowy kolor.
Słuchaj, cieszę się, że tak Ci dobrze poszło, ale powiedz, czy y, są potrzebne jakieś specjalistyczne narzędzia do tego?
Nie, tak naprawdę jakieś tam dwa pędzelki, żeby można było gdzieś poodcinać, trochę taśmy, e, dwa wałki z długim włosem, krótki, wąski, no taki do małych powierzchni, gdzieś obróbki blacharskie i duży do powierzchni, prawda? No ja tutaj miałem mały spadek na dachu, więc wylewałem sobie trochę tej farby, rozciągałem wałkiem, no idealnie, naprawdę. Super, bardzo szybko to poszło, no i naprawdę również estetycznie, żebyś się nie czepiał, wygląda bardzo dobrze.
No, właściwie dla mnie bardzo ważne.
Dach w ogóle był czerwony z papy, nie wyglądało to dobrze, ponieważ już inwestor pomalował sobie cały budynek, no i szpecił ten dach. Teraz naprawdę to w komplecie wygląda super.
No dobrze, a jakie etapy prac powiedz, bo to jest też ważne.
E, na początek trzeba tak, akurat ja dobrze trafiłem, bo wczoraj była bardzo duża burza i zlewny deszcz, więc z pyłu mi to troszkę deszcz zmył, nie musiałem używać karchera. Ale tak naprawdę szlauf ogrodowy, jednego dnia trzeba było to albo kilka godzin wcześniej to spłukać. No i potem oczywiście jeszcze miotełka, jeżeli chodzi o papę, mamy tutaj posypkę na papie i wszystkie te lotne elementy musimy miotełką strącić. No i potem bierzemy się do malowania. Oczywiście jeszcze wcześniej właśnie wyszukałem wszystkie newralgiczne punkty, gdzieś tam dobiłem papiaki, bo powychodziły, no, a potem, a potem wziąłem się do malowania i to już jest naprawdę sama przyjemność.
Sprawdziliśmy kolejny produkt, który nadaje nowe życie starej powierzchni, a do tego jeszcze zmienia kolor, co dla mnie jest bardzo ważne, bo powiem szczerze, te szare, smutne, stare dachy z papy bardzo mi się nie podobają, ale to nie wszystko, bo ten produkt tak naprawdę nadaje się jeszcze na inne powierzchnie.
Dokładnie. Szare dachy to też również Eternit i podejrzewam, że też by super to wyglądało, gdyby on zyskał jakikolwiek kolor, a nie był szary. No dobrze sobie radzi to z wszystkimi pokryciami, blachy i tak dalej, ale nie tylko na dach, ponieważ nadaje się to na fundamenty, wszędzie tam, gdzie mamy styczność z wilgocią, na podmurówki, na fundamenty od ogrodzeń też można fajnie to zrobić, ponieważ zabezpieczy i da ładny wygląd, tak, bo mamy kilka kolorów. No i oczywiście architektura cała ogrodowa, elementy drewniane, ławki, jakieś skrzynie, no naprawdę bardzo szerokie zastosowanie, tarasy, jedynie tylko do podłóg się go nie używa.
To chodzi bardziej chyba o ścieralność, ponieważ no jednak to jest powłoka elastyczna.
No tak.
E, bardzo dobrze się sprawdza. Mówię Ci, że na dachu pozalewało wszystkie pęknięcia, wszystkie rysy, uszczelniło blaszki. Super, ja jestem naprawdę mega zadowolony.
No mówię, że to w ogóle bardzo łatwa robota, więc tak naprawdę każdy może to zrobić.
Tak, tak. Także niepotrzebnie się bałeś, migałeś od roboty, też byś dał radę.
Oczywiście. Słuchajcie, kolejna robota nam się udała. Zapraszamy na kolejne odcinki. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Twoja ekipa?
To my.